Gimme, gimme, if you're really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Tell it to me with your mouth, but when it all comes down, you gotta show me, show me, show me, show me.
Hello, jestem DeSkins i witam was bardzo serdecznie e, w pierwszym odcinku z Survival Games. E, Dzisiaj będę przychodził z Mikim. No i to było wszystko. Zapraszam was do oglądania.
Już sami mogliście zauważyć po nazwie filmiku, będzie to seria z widzami. Otóż pod tym filmikiem dodawajcie odpowiedzi wideo, komentarze do wzięcia po prostu udziału w tej serii, ponieważ ja będę wybierał osoby w miarę ogarnięte z dobrym mikrofonem i oczywiście z Minecraftem Premium. Oczywiście nie musi być to Minecraft, może to być różna gra, ale po prostu chciałbym nagłosić fakt, że to będzie seria z widzami. Kurde, coś mało nas jest na tym.
Mhm.
Ale dobra, no to wtedy będzie, będzie lepiej. To wtedy dawaj od razu na skrzynki, bierzemy jakieś mieczyki diaksowe czy coś w tym stylu.
Dobra.
Fajnie, nic tutaj nie ma. O, mam dwa miecze, mam dwa miecze.
Ja mam całą zbroję.
Lol. Ja też.
Zero mieczyków, zero. Dwa buty. Jedna para.
Dobra, no to ja ich ciacham w sumie, nie?
Mhm. Dać ci zbroję? A też masz.
Nie, nie musisz. Czekaj, łapię tego kaczkę, czy jak on tam ma.
To ja z lewej.
Chyba chce się poddać. Skoczył, ale żyje. Lol, jaki troll. No, gin. Dobra.
Ole, czekaj, może coś tu.
Ale poleciało itemków.
Oła.
Dobra.
Mam jedzenie. O, łuk mam.
Dobra, tylko że...
Masz strzały?
E, nie, nie mam nic.
Kurczę.
Kurde, nie mam napierśnika.
Ym, nie, ja też nie mam. Mam te, chcesz buty, spodnie, hełm, cokolwiek.
Wszystko mam, wszystko mam, wszystko mam, wszystko mam.
Wszystko masz. Dobra. To skaczemy, bo inne...
Masz, chcesz mieć?
No tak.
O, poleciał.
Dobra, to skaczę.
<laughs> Skacz. Miłego lecenia.
What? Dobra.
Ale i on jest nad nami.
What? What? O, no nie! Cofkę serwer miał. What?
Zabiłeś się?
Nie, bo sk skoczyłem, a serwer miał cofkę i mnie cofnął i skoczyłem drugi raz przypadkowo.
Lol. Kuźwa!
Wierzę w ciebie.
Lol. Lol. To było dziwne, ej, bo spadłem. Spadłem.
Mhm.
I mnie cofnęło, ale ży ży życie mnie tego, nie?
No właśnie. No właśnie, tak samo miałem.
Życie mnie odebrało. Właśnie o to chodzi.
I to trochę, bo lag miał serwer i więc... Albo dalej ma lagi, bo jak widać na spawnie.
Okej, kurde. On pewnie nas spełnia, czekaj, nas jest, nas jest. No w sumie zostałem sam. Tam patrzcie, nie ma jakichś fajnych tych.
S G jak coś.
Mm, oj.
E, tak, i wracając właśnie do tego e, grania z widzami, no to musicie, wiecie, mieć odpowiedni wiek. E, w sumie tak naprawdę wiek nie gra zbytnio roli, tylko chodzi o to, żeby osoba ogarnięta i miała naprawdę sprawne mikro, bo nie chce e, mieć zbytnich burczeń ani tego typu rzeczy. No i co? I oczywiście nie musimy nagrywać tylko Minecrafta, ponieważ na przykład jeśli ktoś ma B F K i chciałby nagrać ze mną w B F K, to zagramy w B F K, w Minecrafta to Minecrafta, Team Fortress, inne różne gry. Tylko po prostu muszę się zgrać z danym użytkownikiem. Także ja zapraszam po prostu do brania, po prostu, że tak powiem, udziału w tej serii. Po prostu co musicie zrobić? Musicie wpisać w komentarzu, że chcielibyście ze mną nagrać, podać, nie wiem, może nie swój wiek, ale po prostu napisać dlaczego. O, ja będę wybierał w sumie najciekawsze komentarze oraz możecie też wstawiać filmiki z odpowiedzią wideo. No i to chyba tyle co do tej informacji, także zapraszam wszystkich. Myślę, że będzie fajnie. Dobra, tymczasem, kurde, ja wchodzę na tą górę, wiesz, i strasznie mi to wolno idzie po tej wodzie. A ten typek, wiem, że on gdzieś się u góry na mnie, e, że tak powiem, lami. Dobra, mam grzybki, w sumie mam miskę, ale tylko grzybki jednego rodzaju mam, tu widzę. Dobra.
Zostaliście sami, on i ktoś jeszcze został. Znaczy ty i ktoś jeszcze.
Nie, no ja i on.
No.
No ja i jakiś e, Rexo. Tylko kurde, nie mogę wejść wyżej, to jest lipa, niepotrzebnie skakałem, nie? A nie, mogę, chyba mogę, dobra.
Mhm.
Tylko że ten serwer ma głupie cofki, ci powiem, nie?
No.
Irytuje mnie to trochę.
Nie, bo za dużo osób chce wbijać. Wybija i serwer nie wytrzymuje.
No, możliwe. Możliwe, możliwe. Dobra, ja już prawie wbiłem na samą górę, może skrzynka jakaś to była? Ta, byłaby. To było święto narodowe. No, puszczaj. Dobra, teraz trochę zbugujemy. Wow, jaki lag!
To ja też miałem takie laga.
Dobra.
O, znowu mam lag. Nie.
Dobra, zbugowałem e, tego dirta, ale cóż. Dobra, mięso mam, to mięsem się nażrę, żeby go złoić mu dupsko. Dobra, gdzie jest ta kanalia? O, tu jest pełno skrzynek, w których on nie był. Dobra. Mam klatę. Wow, jak mi... Lol, lol, deathmatch. On ma diaksowy miecz!
What?
Patrz, patrz, spije! Wow, wygrałem, wygrałem, wygrałem!
Czekaj, no piszę, no piszę.
Ej, on miał diaksowy miecz, czaisz?
What?
Diaksowy miecz miałem drewniany i go złoiłem.
Jaki kozak ze mnie. Dobra, na jaką arenę idziemy?
Dobra. E, piętnastka jest wolna.
Dobra, już wbiłem na piętnastkę, jestem na piętnastce.
Ja też.
Gdzie jesteś?
Trzy, dwa, jeden.
Jesteś po lewej.
Jestem gdzieś.
Już, już.
Gdzieś tam jestem, tylko nie wiem sam.
Łuk mam.
Kurczę, zostawiłem to. O, ty jesteś...
Kurde, miecz mi zabrał.
Mam miecz żelazny i drewniany.
O, to daj mi drewniany, chyba że chcesz mi dać żelazny.
Czekaj, może coś jeszcze znajdę.
On ma żelazny, uciekaj!
Ja też mam żelazny.
Weź mi pomóż, on mnie goni, jestem tutaj, za tobą!
Dobra.
Za tobą jestem! Czy to nie za to? Jestem na tym, spawnie, on mnie goni.
Ja nie goni cię już, ja, ja z nim walczę. O dwóch jest. O, tu, o, uciekaj, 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 bo już jest dwóch. Trzech jest. Bi Mnie też biją, gdzie jesteś?
Już mnie biją.
Na spawnie czy uciekłeś?
Uciekłem gdzieś.
Ja też uciekam. Jak to?
Dobra, ja się teraz ubiorę. Mhm. Mam dwa łuki, ale nie mam strzał.
Ja mam sześć strzał.
Lol. Lol. Dwa łuki, zero strzał.
Nie, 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 nie.
Zdechłeś? Znaczy zginąłeś? Zabi- już tak szybko odpadłeś. Ja mieć taki dobry osprzęt.
Już, już mnie śledziło trzech. Tylko jeden.
Ja taki osprzęt mieć i... <laughs> Czekaj, ja sobie to jeszcze pogram, wiesz co?
Mhm. Kibicuję ci.
Dobra. Dobra, te kibice, kurde, jeszcze ktoś był przede mną. Fajny jest ten deathmatch.
Mhm.
<coughs> Nie trzeba dużo czekać. Dobra, co ja mam? Co ja mam? Mam kask. Kask mi się przyda. Więc sobie kurczeczka. Czy to co to jest? Nieważne. Przydałby mi się znaleźć jakiś... Dobra, dobry miecz. Wow, co mi tak F P S spadł do pięćdziesięciu pięciu? Masakra jakaś. Jakaś masakra.
Cały serwer ma cofki, jak widać.
E... Nie no, bez kitu. Jakiś ten serwer ma jakieś dziwne lagi. Dobra, znowu buty, złote jabłko. Mi się przyda. I spodnie. Dobra, mam cały pancerz, ale... Ale przydałby mi się mieczyk jakiś, albo strzały chociażby.
O kurczę, wszystko mi zabrali, co miałem. Bym ci dał.
Nie no, spoko, spoko. Bo mnie ogólnie zacząłem bić jakiegoś typa, który jeszcze sobie e, skrzynki patrzył, nie?
No i a ja potem za tobą byłem. Też chciałem z nim bić, ale tak mnie odrzucił mnie, potem ktoś się z nim bił i potem kolejny doszedł z żelaznym. I tak, nie dam rady, uciekłem.
No, ale właśnie <laughs> ja się chciałem z nim, o, ale miałem cofkę. Chciałem się z nim bić i tego. I wiesz, i po prostu on nie miał żadnej broni przy sobie, nie?
Mhm.
I dopiero później Yy, o, mam, mam, mam miecz i diaksowe spodnie. I dopiero później, wiesz, ob-, obczaiłem, że żelazne.
Diaksowe spodnie?
Diaksowe spodnie mam.
O. Tak?
No.
Ło.
Jo, beczka. Diaksowe spodnie. Pierwszy raz diaksowe spodnie mam w ogóle, nie?
No.
I w ogóle jakoś tak yy, słabiej cię słychać, tak jakbyś miał głos taki stłumiony troszkę.
A teraz?
Cały czas masz właśnie taki, taki stłumiony troszkę. Dobra, więc...
Mm, nie wiem. Bym się potem po, może poza nagraniem zobaczę, co się dzieje, bo może coś tam mi padło.
No spoczko, dobra, ja sobie zjem rybkę. Zaraz obczę piorunki. Kurde, chyba za bardzo ściszyłem dźwięki z Minecrafta, muszę podgłośnić.
A te pioruny bardzo przeszkadzają. Ponoć mają z te, wyłączyć te pioruny, ale nie wiadomo.
Znaczy ja i tak je ściszam dosyć bardzo, wiesz, także mm, myślę, że na pewno, o, teraz było słychać, to może trochę za głośno było słychać, to może jednak ściszę tutaj damy siedem. Bo ja ściszam ogólnie systemowo jeszcze, wiesz, pioruny i polecam.
A wiem. Ja też mam taki program.
Polecam. Znaczy, to nie jest program, to po prostu w dźwiękach, nie? Ściszasz i wiesz, Minecraftem.
Wiem, ale można to tak sobie ściągnąć na pulpit i ja mam wszystko. System, Sky, Fraps, Minecraft, głośniki.
A no chyba, że. Chyba, że. <gasps> Ja pikole. Ej, jaki mieczyk jest lepszy? Drewniany czy złoty?
Kurczę, tak trudno powiedzieć, jakbym tak sz- bym bardziej, no chyba na złoty, bo to wiesz, taki bardziej w rzeczywistości jest lepszy, ten, no, twardszy jest, no to ja bym na złoty stawiał.
No bo mam i złoty, i drewniany, ale nigdy nie mogę zapamiętać. Już e, kiedyś się pytałem widzów i wiesz, już mi napisali, ale znowu zapomniałem.
Czy ona znowu chyba na wiki Minecraft wejść i tam wszystko pisze ponoć.
Szkoda. Kurde, za, za wysoko jest ta skrzynka, już to chyba ktoś był, bo jest tak ładnie. O, nie był, nie był, dobra, mam kask, kolejny. Kurczę, już mi się itemki zaraz nie będą mieścić.
To może się połączyć ze sobą.
Będzie deathmatch. Czekaj. To jest chyba jakiś parkour. Tak obstawiam, no to, no to jedziemy z tym parkurem. No to ja sobie mogę zrobić tak. O. <gasps> Ja cofkę miałem lekką. Nie, dobra, to nie była cofka, jestem sobie w parkurowaniu.
Mm.
A to już chyba wszyscy wiedzą. Dobra, tutaj raczej nie mogę wejść. Mogę tu, tu powinienem, tu powinienem wejść. No nie wejdę. O, jest. Dobra. Kocami potem. Wow, jaka cofka. Czekaj. Sobie wejdę. Ja teraz właśnie aktualnie wchodzę na tego.
O kurczę.
Na statek.
Statek.
No, jest statek na tej mapie był. O, ktoś tu był przede mną.
Chyba, albo to jakiś trolling. To była skrzynka. Tu jest jeszcze skrzynka, dobra, tam się udam. I tak zaraz będzie deathmatch, także, także, także...
Już wiadomo, kto wygra.
No, muszę wygrać. Ładnie by było.
Dla widzów.
No, dla widzów by się przydało. Chociaż ci powiem, że mnie i tak nikt nie ogląda.
What?
No.
No, k- to, no tak.
No serio. Ej, no patrz, no bo ja co właśnie jestem zmartwiony z tego powodu, ponieważ na tysiąc trzysta subskrypcji fuck, ogląda mnie jakieś,
sto, dwieście, tak ma- dwieście to max, a tak sto to przeciętność około.
no coś takiego.
To jest dużo.
To jest mało. Na tyle subskrypcji.
Właśnie jak, jak mój film, jedyny, mój film to max, jak miał, jak mam sto widzów około, no to mój to max to przeciętność u mnie to jest około pięćdziesiąt. Tak,
No, ale ma sto widzów, a ja mam tysiąc.
no, no, wa- no ale nie, ty masz po sto coś, ja tak rzadko, ja zawsze mam po dwadzieścia, trzydzieści, tam się rzadko trafia sto.
No, ale ci się trafia. <clears throat> Jak wstawię, wiesz, jak zrobię jakiś zagraniczny filmik, e, typu, wiesz, Harlem Shake, no to, to wtedy oglądają wszyscy, nie?
Mhm. Tak dziwne, bo każdy chce Minecrafta, ale to dlaczego nikt nie chce Minecrafta?
E, no. Czekaj, zaraz chyba... Kiedy ten deathmatch się zaczyna? O, znalazłem itemki. Ktoś tutaj umarł.
Może on.
Nie no, czy ile nas jest? Jest nas trzech ogólnie na serwie.
Uuu, to będzie ostro. Powiem ci, że dwóch ma, że, że się zmieniło, mają d- po żelazne mieczyki.
Oni?
No, bo jeden mnie zabił z żelaznym mieczykiem, tam jeszcze jeden miał żelazny mieczyk, no.
Czy ja to już chyba byłem? Może i nie. No to lipa ogólnie.
Coś nie przetrwasz, ale jak oni się wybiją, to wiesz.
Ja muszę właśnie jakoś tak liczę na to, że nie wiesz, że e, będę jakoś, nie wiem, e, no wiesz, tak, e, że oni się będą bili między sobą.
No właśnie, bo tak przeżyjesz, bo oni tam nie dają już ledwo będzie żyła, tylko, tylko dobijesz.
Czy ja, ja tu itemki schowam. Ile tu skrzynek jest, lol. Jest na tu itemki. Tych, których praktycznie nie używam. Dobra, jeszcze tu mam buty. Dobra, jedziemy. Gdzie tu mam skrzynki, ale wiem, że mogę wejść wyżej. Kurde, trzeba szybko pozbierać te skrzynki, bo zaraz będzie właśnie koniec. Jezu, Łuku tutaj czeka na mnie!
I co, zabił cię, czy jeszcze żyjesz?
Żyję.
No i się pisze, żebyś zginął.
Czekaj. Kuźwa, on tam jest u góry, no to się pał, ja tu nie będę nadszedł do ciebie, frajerze. Co on? Myśli, że jakiś głupi jestem?
A masz lepsze kół, czy gorsze? Hmm?
E, on z łuku strzela.
Ale kto ma lepsze kół?
No nie wiem, bo on z łuku strzela.
Ale chodzi o zbroję. Sorry, o zbroję.
No to... No to...
O. Coś sądzę, że on ma żelazny mieczyk w ręce drugiej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dostaję, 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 zabiję go, zabiję go! Patrz, spadnie! Jest! Haha!
Jest, zginął.
Jest! Mam żelazny.
E. Czekaj.
Jezu, widziałem typa. Idzie do mnie chyba.
Czekaj. Nie piszę, żeby ktoś z ten zginął.
O, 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 o.
Myślałem, że, że tylko to wygrał.
Garda, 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 gin! Kurde, chyba mnie zabił. Nie, bo zapałem laga.
Nie.
<laughs> Minecrafta mi wywaliło. No nie, dlaczego mnie to spotyka?
To jest taka mapka starożytna bardziej. dwadzieścia sześć, ale jest mało osób. siedem osób jest, teraz będzie z tobą, więc... Mhm.